Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy łatwe ciasto, bo oczywiście sezon śliwkowy w pełni, więc zrobimy ciasto śliwkowe. I już Wam mówię, co będzie nam do niego potrzebne. Będzie to na taką, taką dość sporą blaszkę dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry. I blaszka jest dość wysoka. Wyłożyłam już ją papierem do pieczenia. Ona ma około osiem do dziewięciu centymetrów wysokości, także jeżeli nie macie taką, może być blaszka troszkę większa i ciasto też wyjdzie bardzo fajnie. Już Wam mówię, bo zaczniemy pierw od zrobienia spodu do naszego ciasta. I do spodu będzie nam potrzebne, tutaj mam już przesiane dwadzieścia pięć deko, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki tortowej pszennej. Tutaj mam, do tego dodamy sto pięćdziesiąt gramów mąki krupczatki. O, tak. Do tego dodam łyżeczkę proszku do pieczenia. O, taką łyżeczkę proszku do pieczenia. Tak. Do tego dodamy dwa jajka. O, dwa średnie jajka. Mogą być wyciągnięte z lodówki, tutaj akurat to nie przeszkadza. Tak, dwa jajka. Do tego mamy sto gramów masła takiego wyciągniętego z lodówki i pokrojonego w kostkę. O, tak. I do tego dodamy sześć łyżek cukru. O, sześć łyżek cukru. I do tego dodamy cztery łyżki takie dość duże, kwaśnej, gęstej śmietany. Dwa, trzy, takie z górką. Cztery. I z tego będziemy robić ciasto. Gdyby ciasto wyszło za rzadkie, dodamy troszkę mąki pszennej to tortowej. Gdyby wyszło nam za gęste, dodajmy trochę kwaśnej śmietany.
Ciasto już zagniotłam bardzo szybko, tylko praktycznie do połączenia składników. Jest fajne, takie sprężyste, o. I to y, dzielimy tak mniej więcej y, jedną trzecią zostawiamy do przystrojenia. Tak. I to włożę do lodówki sobie, woreczek i do lodówki niech poczeka na swoją kolej. Piekarnik włączyłam już y, na sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem. A tym ciastem wyłożę spód naszej blaszki. Tak palcami można o zrobić ciasto. Wykleiłam ładnie. Tu nawet tak troszkę podniosłam e, do góry, bo będą śliwki, żeby e, fajnie jest właśnie taką rynienkę mieć. Nakuwam. O. I wsadzam do nagrzanego piekarnika sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem na około dwudziestu pięciu minut. A my przechodzimy do robienia budyniu. U mnie ciasta z budyniem e, cieszą się na najlepszym wzięciem. I już Wam mówię. Litr mleka. Ja mam akurat bez laktozy, ale może być takie zwykłe mleko. Fajnie, żeby było trzy dwa takie tłuszcze, takie, żeby było tłuściejsze o, mleko. Wlewam mleczko. Trochę mleka zostawiam, zapalam już gaz. O, niech się mleko nam zacznie gotować. A my wlejemy mleka resztę do miseczki. O, tak wystarczy. Resztę tu. Budyń śmietankowy, waniliowy, jaki lubicie. sto dwadzieścia gramów budyniu. To są mniej więcej trzy takie zwykłe e, budynie. Budynie są e, bez e, cukru. Do mleka dodaję pięć sześć łyżek cukru, bo budynie były bez cukru, i łyżeczkę masła. Tak.
Rozpuścimy, wymieszajmy tu nasze budynie. O. Do samego dna. One tak dość ciężko na samym początku się mieszają, bo jest tu mąka ziemniaczana. Zanim nasze mleko się zagotuje, będę robić śliwki. Śliwki mam już umyte, wypestkowane. O, one są wydrelowane, pestek nie ma w środku. I ja nie będę kłaść cały śliwek, bo później po prostu jest mi zawsze y, trudno to ciasto pokroić, bo śliwki mają taką dość grubą skórkę, więc ja śliwki po prostu skroję sobie o, na taką kosteczkę. Mam tu około kilograma e, śliwek. Takie fajne, dojrzałe. Mo, to są akurat moje z działki. O. I wiem, że jak pokroję tak, później po prostu dużo łatwiej jest mi pokroić ciasto na e, kawałki. Ale możecie oczywiście też położyć takie półówki. Śliwki mam pokrojone i słuchajcie, tutaj dodaję kisielu. Moje śliwki mają dość dużo soku, bo to są świeże śliwki zrywane z drzewa, więc dodam kisiel. Kisiel może być wiśniowy, e, może być, e, jak to się nazywa, cytrynowy, no jaki lubicie. Ja daję po prostu wiśniowy. Jedną, dwie, takie trzy łyżki, bo naprawdę mam e, takie dość mocno e, puszczające sok śliwki. Cukier może być z cukrem, je, jeżeli lubicie słodko, jeżeli nie lubicie słodko, dajcie bez cukru. O, cało patrzę, to właśnie to trzeba, o widzicie, oglądać. U mnie jeszcze dam trochę kisielu. Moje, tak jak mówiłam, są bardzo świeże i mają bardzo dużo soku. Trochę starsze śliwki będą miały mniej, bo wiadomo, woda z nich troszkę odparuje. Jeżeli były... O, no i dobra. I zaraz kończymy gotować budyń. Po dwudziestu minutach wyciągam nasze ciasto. Już jest spód podpieczony. O. Tak wygląda. Podpieczone są ranty. O. I odstawiam na bok. Gdy mleko zaczyna nam się gotować, wlewamy nasz rozmieszany budyń z zimnym mlekiem i mieszamy.
O. Mieszamy tak, żeby nie przywarło nam do dna i żeby się nie spaliło na niedużym ogniu. Gotujemy, aż budyń nam zgęstnieje. Budyń ładnie zgęstniał, widać, że się gotuje, bo wydobywają się spod spodu tutaj bąbelki e, powietrza. Zakręcam gaz. O. I teraz ciasto jeszcze nam nie ostygło, nic nie szkodzi. Wykładamy śliwki. O, równomiernie rozprowadzam. O, widzicie, ile moje, moje śliwki jeszcze puściły soku. Tak. Będzie naprawdę dużo śliwek. O, to już mogę ściągnąć. Takie przyczepy, które trzymają mi e, papier do pieczenia. I na to wylewam taki ciepły, gorący wręcz budyń. O. Równomiernie rozprowadzamy na śliwkach. O. Tak nawet dociskajmy. Piekarnik nie wyłączałam. Dalej mam termoobieg sto osiemdziesiąt stopni, bo zaraz będziemy wkładać ciasto do pieczenia te. O. Tak. Odstawiam na bok. O. Tak. I będziemy teraz przystrajać. Ciasto rozwałkuję i będę wycinać kwiatki, ale jak wy zrobicie, to naprawdę to tylko zależy od was. Najfajniej by było, gdybyście ciastem pokryli prawie przynajmniej kawa- każdy kawałeczek budyniu, bo jeżeli tego nie zrobicie, to Tam, gdzie zostanie bugdyń, to zrobi się taka po pieczeniu, zrobi się taka skorupka. A ja, bynajmniej ja tego nie za bardzo lubię. O. Wałkuję na naprawdę taki, nie wiem, dwumilimetrowe e, ciasto. I z tego będę wycinać taką foremkę, foremką kwiatuszki. O. Tymi kwiatuszkami będę przystrajać górę naszego ciasta. I tak przystrojone ciasto trafia do piekarnika na około godzinę czasu, sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem. Gdyby przy się ciasto przypiekało, zmniejszmy o dziesięć, ale nie skracajmy czasu pieczenia. Także widzimy się za około godzinę. I minęła godzina czasu i ciasto wyciągam od razu. Ono nie musi zostać w piekarniku, lepiej właśnie, żeby je wyciągnąć. Tak wygląda. O. Później oczywiście jak wystygnie, posypię je e, cukrem, pudrem. E, no i będzie można zajadać. E, zrobię, e, ale ja je e, oczywiście nie jemy teraz. Ja będę je jeść na drugi dzień, żeby one troszkę przestygło. Wtedy zrobi się bardziej stabilne. Teraz nie będzie takie stabilne. E, I jeszcze chciałam coś powiedzieć. Jeżeli blaszkę mieliście gdzieś chociaż troszeczkę zardzewiałą, to ciasto ja bym proponowała wyciągnąć jak najszybciej albo w takim, w takiej blaszce po prostu nie piec, dlatego że ciasto z owocami, czy to są jabłka, czy wiśnie, czy śliwki, czy jakikolwiek inny rabarbar, one, jeżeli blaszka jest chociaż troszeczkę zardzewiała i mimo to, że da, damy papier do pieczenia, to i tak w tym miejscu ciasto będzie miało nieciekawy smak. Po prostu ta rdza będzie reagować z owocami i będzie miało nieciekawy smak, nie będzie po prostu smaczne. Także do ciast z owocami wybierajmy blaszki bez śladu rdzy e, lub po prostu szklane. A widzimy się na drugi dzień. U Was to będzie chwila, jak ciasto mi troszkę przestygnie. I widzimy się już na drugi dzień. Ciasto wyciągłam z lodówki i pokażę Wam, jak wygląda w środku. O. Teraz już fajnie się kroi, zastygło.
O. Mm, pyszne. Tak. Proszę bardzo. O. Tak wygląda w środku. Dużo śliweczek. Tak wygląda, zaraz pokażę pod spodem. Ciasto się nie przypala, nic się mu nie dzieje, a jest fajnie upieczone i chrupiące. O. Jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia, pa pa!